Witam, pozdrawiam. Dzisiaj zrobię taką paradę lokomotyw. Pierwszy kwartał, czyli bo tę teczkę niedługo będę już na stałe chował do szafy, bo już się kończy. Jak widać, już prawie pełne. I to nie będę tego już potem wyciągał. To sobie przypomnimy, jakie były lokomotywy w zeszłym roku. No to pierwszy był kibel M57, a z tym kiblem model kartonowy wydawnictwa Delta T był ten wózek przytokowy Alf. Ja sobie go zrobiłem. Dlatego sobie, bo tutaj on nie ma go w opisie, ale ja sobie go tutaj dałem. ASF LF L16. To sobie go tutaj dałem. I to właśnie taka, na tym kiblu zaczęliśmy budowę modeli w 2023 roku. Ja sobie muszę niestety makietę wyczyścić, ale na razie nie mam czasu. I kibelek. I kolejna lokomotywa to była Ludmiła, konwersja na wersję świąteczną. I to jest właśnie coś takiego. Daniel mi robił te barierki. To jest Marklin, był przerabiany. Ktoś Marklina z niego zrobił, ale ja sobie go już pomalowałem sam. A dzisiaj taką paradę sobie zrobię przypomnienie zeszły rok. No, starszych modeli robił nie będę. No, takie przypomnienie, bo niedługo sobie schowam ten segregator. I taka lokomotywa była kolejna w zeszłym roku. Kolejna lokomotywa to była Stonka z PKP Energetyka z wydawnictwa Sklej Model. I tak wygląda sklejona. Oczywiście wersja jeżdżąca, ale bez napędu jak Dummy. Ale może być podpięta pod inną lokomotywę. Jak widzimy, na wsparciu jedzie Batmana. Kolejny sklejony model to był właśnie Kolej Mazowieckie, też kibelek z wydawnictwa Sklej Model. Oczywiście bez napędu, ale może być oczywiście na wsparciu innej lokomotywy. Ale to i tak jest teraz odłożone do muzeum, ale pomyślałem, że puszczę jeszcze tak dla przypomnienia.
Dla przypomnienia, piękny kibelek, Koleje Mazowieckie, sklej model, wersja jeżdżąca bez napędu, jak dummy. A kolejna lokomotywa to jest moja konwersja na wielkanocną. Też do góry dałem taką nitkę, znaczy antenkę, kabel. Oczywiście buda została wymieniona, ponieważ tutaj była buda właśnie ta świąteczna, ale teraz już jest, ona przyjdzie dopiero, będzie założona na Święta Bożego Narodzenia, a teraz pojeździ jakiś czas ta wielkanocna. To też jest moje własne malowanie, własny pomysł. Wszystkie części, co tam dołożyłem, to też konwersja z tej lokomotywy z gry Train Station. I tak właśnie teraz będę jeździł jakiś czas z tą lokomotywą. Tak jest. Pięknie. Kolejna lokomotywa, jaką sklejałem w zeszłym roku, to była EM10 Elektrowóz, wydawnictwo Answer tak samo, ale to jest tak dumny bez napędu, to czyli też do pomocy będzie z inną lokomotywą. Batman nie miał dawno kółek czyszczonych. Tak się prezentuje M10 Elektrowóz. Potem kleiłem dwa takie szynobusy z wydawnictwa Extra Model. SA-105 Koleje Podlaskie jest w kredensie, a Koleje Mazowieckie zrobiłem sobie wersję jeżdżącej. Także tam widać jest ten SA-105 Podlaskie stoi, a Koleje Mazowieckie wersja jeżdżąca. Nie w tą stronę. I tutaj mamy też układ jezdny samoróbka Daniela z Plexi i szynobus SA-135 Koleje Mazowieckie. A kolejny mod to może odjadę kawałek dalej.
A kolejnym modelem to był też Buda Ludmiły. To co takie zrobiłem właśnie, co mam na lokomotywie. Tylko akurat obudowy teraz zmieniał nie będę, bo ja sobie ją dopiero zmienię, bo obudowy świąteczne są tylko na święta, a po świętach będzie ta obudowa z Godzillą. Ta strona jest tak zrobiona przeze mnie, a druga strona jest tak, cała czarna. To jest Godzilla z filmu Minus One, która w listopadzie była w kinach teraz, ale mam nadzieję, że niedługo będzie na DVD, to sobie kupię oryginał. Także to jest jedyna lokomotywa, w której zmieniam obudowy. Tu mam trzy obudowy, dwie świąteczne na Wielkanoc, Boże Narodzenie i tą Godzillę. To jest... Także teraz ta sobie pojeździ do lanego poniedziałku, a potem będzie zmieniona na tą Godzillę. I tak, kolejny model, jaki kleiłem, to była wieża ciśnień, ale ona jest na module, na makiecie w piwnicy. Te dwa budynki, takie szopy, to są w piwnicy. No, potem jest Rego Jet, lokomotywa wydawnictwa Best. Akurat tutaj ją teraz postawię, bo akurat ją mam przygotowaną. I tak się wygląda lokomotywa, model kartonowy, wersja jeżdżąca wydawnictwa Best. Na bazie lokomotywy Lima BR215. Podwozie. I tak mam lokomotywę Rego Jet. Skoda seria 363. Tutaj może pauzę już nie dam, bo tutaj widzę, że są samochody, które są też na module w piwnicy. No i tutaj mamy lokomotywę, która była robiona właśnie, ta Ludmiłka biało-czerwona. I ta była lokomotywa następna. Oczywiście pierwszy kwartał 2023. Moje malowanie, moje druki. No to akurat było łatwo do pomalowania. No i ostatnią rzeczą w pierwszym kwartale 2023 to jest oczywiście ten super Gagarin terenowy. Kółka kręcone, raczej kręcone, jezdne.
To jest ten właśnie Super Gagarin. To był model jego samoróbka moja samoróbka. Powiedziałem, że taki model chcę mieć i muszę mieć. I na tym zakończymy pierwszy kwartał Lokomotyw 2023, bo ten Gagarin był robiony właśnie jako ostatni. Dobra, to na razie. Trzymajcie się. Zaraz wam naszykuję film na drugi kwartał Lokomotywy. To na razie, hej.